Witam Państwa bardzo serdecznie. Magdalena Rutkowska, Odero i Energetyka dnia dwudziestego trzeciego trzeciego dwa tysiące dziewiętnastego, sobota. I proszę Państwa, czy dzisiejszy dzień będzie dobrym dniem? No myślę, że każdy nasz dzień ma być dobrym dniem, nawet jeżeli byłaby zła energetyka. Natomiast proszę Państwa, e, trochę sprzeczne wibracje, bo z całości mamy dwójkę z dwudziestki, e, a z dnia na przykład dwudziestego trzeciego w tym przypadku mamy piątkę, czyli one się trochę gryzą. Piątka nerwowość, szybkość, e, e, dwójka, e, emocjonalność, nadwrażliwość, chwilowe zawieszanie się, tak? Więc jak gdyby no, trzeba będzie to wszystko ze sobą pogodzić i patrząc po tym, tych szczególnych wibracjach jeszcze w ciągu dnia, duży wpływ ósemek, to ja bym powiedziała, e, mieć, proszę Państwa, w ciągu dzisiejszego dnia taką dyscyplinę, wprowadzić sobie dyscyplinę, jeżeli musimy coś zrobić, nie wiem, posprzątać mieszkanie, jeżeli musimy sto pięćdziesiąt pięć różnych rzeczy załatwić, to za specjalnie nie róbmy sobie odpoczynków, bo może być tak, że ten odpoczynek będzie trwał kilka godzin i tak naprawdę albo bardzo mało, albo prawie nic nie zrobimy. Generalnie dobry dzień, proszę Państwa, do bycia blisko ze sobą, do miziania się, do przytulania i innych, innych rzeczy, ale bym powiedziała niekoniecznie rozmawiania ze sobą. Więc proszę Państwa, przytulajcie się, miziajcie, ale na poważne tematy, na różnego rodzaju deklaracje na pewno dzisiaj nie rozmawiajcie, bo może dojść do kłótni, a może nawet do zerwania, proszę Państwa. No i bym powiedziała ostrożnie, ostrożnie, kochani, z pieniędzmi, bo dzisiaj możecie mieć taką, bym powiedziała, lekką rękę do wydawania pieniędzy. Każdy w zasadzie na byle co może Was dzisiaj namówić, więc nie dawać się namawiać. I tyle. No i może i tyle, bo dzisiaj jakichś takich złych rzeczy, złych rzeczy nie ma. W zasadzie to, co miałam powiedzieć, powiedziałam. Może jeszcze e, troszeczkę zwrócić uwagę bardziej na wodę w swoim organizmie, czyli na przykład zastanowić się, czy nie pijecie Państwo zbyt mało na przykład. E, I nie chodzi tutaj o herbatę, kawę czy napój energetyzujący, tylko o wodę, bo dzisiaj jak gdyby robienie porządku z wodą w naszym organizmie będzie na pewno nam szło na dobre, wyjdzie nam na dobre. I proszę Państwa, inspiracja na dzisiejszy dzień, inspiracja na dzisiejszy dzień cechuje mnie elastyczność i swoboda działania, czyli znowu to, co powiedziałam, żeby to lenistwo nie wygrało. Otwieram się na nowe wydarzenia i zachodzące w moim życiu zmiany. Każda chwila stanowi dla mnie nową, cudowną okazję do wzbogacenia duszy. Lekko i bez wysiłku płynę z prądem życia.
I życzę, żebyście Państwo z tym prądem życia, dobrym prądem, dzisiaj płynęli i afirmowali następną wi- wibrację. Każda przeszkoda w moim życiu jest kamieniem milowym, kamieniem milowym do osiągnięcia sukcesu. Każda przeszkoda w moim życiu jest kamieniem milowym do osiągnięcia sukcesu. I tego sukcesu życzę Państwu z całego serca i do jutra.